Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj taki reling na ręczniki, podwójny reling, czy to jest wieszak, można też tak to nazwać, taki podwójny, rozchylany z firmy ZACK, seria Scala. Tak wygląda pudełko tego produktu. Tutaj mamy kod cztery zero zero sześć zero. Pod tym kodem można znaleźć ten, ten produkt na naszej stronie. Tak jak widać, można zastosowanie głównie do ręczników czy dywaników łazienkowych. Już pokazuję, jak on wygląda na żywo. W środku mamy oczywiście to. I czy, czy coś jeszcze tutaj znajdziemy? Na pewno coś znajdziemy. Producent zawsze dołącza jakieś ulotki. Chyba łatwiej będzie nam otworzyć z drugiej strony. Biorę nożyk i już Państwu pokazuję. Tak, z drugiej strony mamy to, co zwykle jest dołączone, czyli chwileczkę, bo mam chwilowy problem z wyjęciem. Żeby to Państwu ładnie zaprezentować, pudełko odłożymy, nie jest nam chwilowo potrzebne. Jest tak, kluczyk, śrubki, kołki montażowe. Informacja o produktach z serii Scala. Instrukcja montażowa. Tu jest jeszcze podkładka. No i sam reling, który jest najważniejszy, wieszak. Już pokazuję, jak on wygląda na żywo. Pasuje idealnie na przykład do haczyka, który też można oglądać u nas na, yy, na kanale. Yy, znaczy wpisując Scala nawet w naszej wyszukiwarce powinno, powinno wyskoczyć kilka produktów z tej serii. Gdyby chcieli Państwo zaopatrzyć swoją łazienkę właśnie w takie produkty, to serdecznie zapraszam do oglądania, do przejrzenia każdego filmiku. Tak jak widać, mamy tu logo ZACK. Jest to, można tym prawie o trzysta sześćdziesiąt stopni sterować. Eee, tutaj jest oczywiście mocowanie. Wszystko jest wykonane w chromie. Eee, te dwa wieszaczki oczywiście też prawie trzysta sześćdziesiąt stopni się obracają, dolny czy górny. Tak samo tutaj blokuje je tylko ta podstawka. Świetnie, świetnie wyglądają w łazience. Tutaj jakbyśmy przymocowali do ściany, wyglądało to by mniej więcej tak. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.